Teraz pokażę, skąd się wziął wzór na równanie kwadratowe. C trzeba przenieść na drugą stronę. C kwadrat, A C kwadrat plus B x równa się minus C. Dobra, trzeba przydzielić przez A, czyli przez współczynnik kierunkowy plus <clears throat> B przez A x równa się minus C przez A. Trzeba rozszerzyć. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Ponieważ trzeba skorzystać ze wzoru skróconego mnożenia i generalnie to trzeba zwinąć. C przez A, dobra. I tu jeszcze tak na chama, tak jakby trzeba do tego wzoru skróconego mnożenia dodać coś. I te coś to jest b kwadrat przez a kwadrat, nie? Nie, cztery a kwadrat. Jakoś tak. X kwadrat plus dwa b przez a plus kwadrat przez a kwadrat. Nie, tego to jest dwa czy cztery. Będą równa się a kwadrat przez cztery a kwadrat minus c przez a. I to się powinno rozszerzyć na a cztery a x kwadrat. No już napiszę tak, x plus b przez dwa a się udało zwinąć, równa się b kwadrat minus cztery a c. I tu mi się udało zwinąć w jeden mianownik. To jest do kwadratu, to niepotrzebne. Trzeba przepierwiastkować pierwiastkiem.
Drugiego stopnia. E, tak. X plus B A równa się pierwiastek b kwadrat minus cztery a c na dwa a. I to to coś to na drugą stronę i połączyć mianownik x równa się. A tu będzie plus minus, bo był kwadrat przy x. Plus lub minus b kwadrat minus cztery a c na dwa a, a tu będzie minus b. I w ten sposób się wziął wzór na równanie kwadratowe.